Dla ciebie, Robercie, gość specjalny dzisiejszego wieczoru, pani Edyta Górniak.
Niesamowite.
Piosenka Prezenty, prezenty.
Opływa gniew, zasypia żal. Światło mrok rozdziera, ginie zły czar. Ustaje płacz, znika gdzieś lęk, w niemej ciszy stygnie skrzywdzonych jęk. Dzisiaj ziemia cała wygląda jak we śnie. Budzi się nadzieja, że człowiek może kochać więcej. Niebo biednej ziemi prezenty piękne śle. Radujmy się, szczególna chwila trwa. Mm. Pokoju cud ogarnia świat. Radość w twarzach ludzi zostawia ślad. Uśmiechu dar krąży jak ptak. Obcy człowiek dziś jest bliski jak brat. Dzisiaj ziemia cała wygląda jak we śnie. Budzi się nadzieja, że człowiek może kochać więcej. Niebo biednej ziemi prezenty piękne śle. Radujmy się, szczególna chwila trwa. Choć ciągle szczęścia brak, a świat w swych błędach trwa. Na niebie błysnął znak miłości, cud się Stał, cud się stał. Dzisiaj ziemia cała wygląda jak we śnie. Budzi się nadzieję, że człowiek może kochać więcej. Niebo biednej ziemi prezenty piękne. Radujmy się, szczególna chwila trwa. Budzi się nadzieję, że człowiek może kochać więcej. Niebo biednej ziemi prezenty piękne śle. Więc radujmy się, szczególna chwila trwa.
Więc radujmy się. Szczególna chwila trwa. Edyta Górniak.
Dobry wieczór. Bardzo dziękuję serdecznie. Bardzo dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo cieszę się, Panie Robercie, że chociaż przy takiej okazji mogę Pana poznać i chciałabym skorzystać z tego momentu i pogratulować Panu pewnych e, cudownych cech, które są dzisiaj rzadkością. Wyobrażam sobie, że taki sport, e, jaki Pan reprezentuje, wymaga niebywałej siły charakteru i ducha i samodyscypliny. I chciałam Panu serdecznie pogratulować właśnie takich cech. Również podziękować za wspaniałe wzruszenia, jakie wszystkim nam Pan dostarczył przez ostatnie lata. I pomyślałam też, mam nadzieję, że nie będę się zbytnio spoufalać, jeśli zapytam, czy zechciałby Pan naszego siedmiomiesięcznego synka nauczyć chodzić, bo on na razie raczkuje. <laughs>
Może pani spokojnie na mnie liczyć. Jakiś łagodny program treningowy zostanie mu zaaplikowany. To jest dla mnie zaszczyt.
Pomyślałam sobie, że jeśli właśnie Pan nauczyłby naszego syna chodzić, to jest szansa, że jakoś mądrze przejdzie przez to życie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
A ja powiem tylko, że w jakimś sensie poznaliśmy się nie dzisiaj, ale poznaliśmy się już po Atlancie, kiedy występowała pani na gali olimpijskiej po Atlancie.
Pamięta Pan tę galę?
To oczywiście, jak mogę zapomnieć galę, jak mogę zapomnieć Edytę Górniak, obok której grzecznie stałem, żeby się sfotografować w jakimś tam tłumie, ale ona nie chciała na mnie spojrzeć wtedy.
Strasznie mi miło.
Dziękuję za to głębokie spojrzenie dzisiaj.
<laughs> To są do zdjęcia, tak?
Wstaję w tej chwili od... Kłaniamy się dzisiaj publiczności. Dziękuję serdecznie.
Spełniamy wszystkie życzenia.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.
Edyta Górniak.
Dziękuję Państwu serdecznie. Pomyślałam sobie, że jeszcze przy tej okazji może to może niedokładnie jest takie święto, ale jednak jest to jubileusz i w tym momencie życzę się wszystkiego co najlepsze. Pomyślałam, że jeszcze zaśpiewam tylko dla Pana dzisiaj, tylko dla Pana, fragment melodii, którą na pewno Pan kojarzy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Robert. Happy birthday to you.
Pięknie dziękujemy.
Happy birthday!
Całować. Pięknie.
Wszystkiego dobrego również dla Państwa. Dziękuję bardzo.
Edyta Górniak.